Siema! Co to? Aha, co o tym sądzę? O! To zaszczyt być obok Punia i obok Roka. Co ja tu robię w ogóle? Izakiem i Ginoldem, co się kunia boi? Nie, ale ta lista to jest jakaś totalnie zrobiona.
No ja, gdzie ja jestem? O kurwa, samym dole, no to ewidentnie to jest ten, kogo lubi, kogo nie lubi, nie?
Charyzma, potencjał, content? <laughs> Charyzma, potencjał i content?
Czyli ani nie mam charyzmy, ani kontentu, ani potencjału, tak?
Mhm.
Pozdro.
A, w skrócie to się do niczego nie nadajesz. Kasix, jaką trzeba być smutną osobą bez wyobraźni, żeby pierwsze co robisz w nowym roku to tier listę, w której kategoryzujesz kogoś jako ściek. Argumentacja. Nie lubię VTuberów i anime dziewczyn. Jest naprawdę zabawna. Poza tym, poza każdym VTuberem stoi rzeczywista osoba. Co? To nie są wykreowane AI? Taka jak ja, ty czy ktokolwiek inny. Wow, VTuberzy istnieją. Wow, topka Twitcha ich nie lubi. No odkrycie roku. Tylko zapłon trochę jak Internet Explorer. Długo tak jeszcze będziecie płakać z powodu naszego istnienia? Może zamiast komentować życie innych skupcie się na swoim kontencie, bo przecież chyba jakiś macie. A, no tak.
Co?
Ale pocisk w stronę...
No to ja też piszę tweeta w takim razie.
W stronę Kasix.
Dobra. <laughs> Zakładamy tą, jak to się nazywa? Ruch oporu z Chappie Cherry i lecimy, nie?
<laughs> Ty! Ona cię do ścieka wjebała, Mork.
No widzę, dlatego mówię, że zakładamy tutaj opozycję zaraz z Chappie Cherry, nie?
<laughs> O kurwa. Ona robiła listę, kogo by oglądała?
Aha, to dlatego, <laughs> bo ja jej perma to nie może oglądać, dlatego. <laughs> Wiesz, o co chodzi?
Złote Sergiusze, o kurwa, ale żółte uderzenie po twarzy dostałem. Ale to jest community Nitra, to Złote Sergiusze, tam raczej szerzej to nie idzie, więc to tak... No dobra.
Mam już kategorię dla siebie, widzę, ale nie będę tego mówił.
YouTube roku. Freeze, Rezi, Budda, Wardęga, AJ, Książulo, Kanał Zero, Bungie. Oj, Patec! To było pay to vote? A. No nie wiem, wydaje mi się, że Książulo aktualnie to bije wszystkie rekordy, jakie istnieją, szczerze.
Pod tym względem to Książulo, ale tak jakby stricte kontentowo to ja bym sobie właśnie wziął Pateca, bo bardzo lubię go.
Nie no, kontentowo to wiadomo, że kto inny, ale jeśli chodzi o jakiekolwiek, wiecie, wyniki i tak dalej YouTube'owe, no to Książulo to bije wszystko na łeb, nie? Ale ja też lubię bardzo AJ'a na przykład obejrzeć. Ja uważam, że AJ jest, on ma dobre wyświetlenia, ale jest taki niedoceniony może w tym community po prostu, ale on fajne rzeczy dla mnie robi, ja lubię sobie go obejrzeć. Dobra, streamer roku. Nitro, no wiadomo. <laughs> Nie no, jak tu kurwa jest 80 głosów na Pasuta, nie? Dobra, youtuberka roku. Glam Paula.
Co to kurwa jest?
Nie wiem.
Jaka tulenka jest?
Ty, ona ma bańkę z subów prawie.
Kocham wyszukiwać takie perełki unikatowe i niektóre rzeczy.
Ale ma fajny ogródek.
Płyn.
No dobra, jakaś vlogerka. Susan
Marii.
A, dobra, ja wiem, ona nagrywa jakiś tych, ona P. Diddy chyba z 20 filmików najebała. Ta. Hi Hania, Andziaks. Andziaks to jest w ogóle bardzo popularna youtuberka. Jej te vlogmasy to mają wyświetleń. A Andziaks jest mega popularna, jeśli o to chodzi. No, pierdolone liczby. Bo mi się ktoś wydaje, że ktoś mi kiedyś mówił, że ona ma hotel i restaurację, tak jakby. Dostała od taty, w Zakopanem chyba gdzieś. I ja tam chyba byłem. Przysiadłem. I to takie dosyć luksusowe. Kaja WK, Wersow, Julia Żugaj? Wojtek powraca. Ona już oficjalnie jest z nim jest?
Telewizji.
A, Julka to już celebrytka jest. Tak jak Wersow.
A to jest... O, to ona zostawiła tego dla tancerza?
Jak Ama ściągam buty podczas
Tak, ona zostawiła Sheo dla tancerza, no. Dziwisz się? To rozumiesz, ona miała do wyboru chłopa, co gra w Minecrafta, a chłopa, co tańczy w telewizji, nie? I uczy tańca.
Ale tam musiał być spike depresji u Żugajek. O kurwa, człowiek.
Największy ten, nie? Spike depresji? A czy ja wiem? Myślę, że dla Żugajek to najważniejsze, żeby Julcia była szczęśliwa. Wojtek ma mega vibe, rozumiecie? Streamerka roku. Angela 35, no to ta od GTA. Awmusia, Sroka, Julien, okay, wszystkie znam. Nawcia, Shini Waifu, Nieuczesana, Emi Jemi, Kasix, Maja X?
Maja i?
Przecież Maję X to Pupsik wyzywał, że nie chciała z nim grać, a później Pupsik miał więcej widzów, to już chciała. To ta sama?
Klipuj to! Klipuj to! Jo!
Co? <laughs> Nic się nie stało.
To jest ta, co ojciec szedł do pokoju i powiedział, że jest ubrana jak kurwa, czy coś takiego?
<laughs> Nie, to chyba nie to.
<laughs> Ta, dobra, to sorry.
Ale widziałem też, <laughs> widziałem. To ta, co Mork mówi?
Ta?
Poczekaj, to.
Mam, jestem naszykowana i czy wyglądam jak prostytutka?
Mela Pustelnik.
Szczerze, raz, dwa, trzy. Pół na pół. No zamknij drzwi. No stary powiedział, że wyglądam pół na pół.
No kurwa, się dziwisz, jak ty mówisz o nim stary? Aha, tu jest w ogóle cel donate'a i stream IRL z basenu, to już w ogóle. Dobra, upadek roku. Izak? Dubiel? Zony. Dobra, kanał sportowy, Goats. Goats po prostu tam nikt nie nagrywa. Boxdel, Budda, Fame MMA, o, XAYOO Industries i Pasut. A Pasut to upadek jako człowiek chyba. Mamy C-Worda roku. <laughs> Tańcula, ty! <laughs> Sentino, no tak, to widać, że to widzowie Nitra. Sentino, Tomek, Olejnik, Boxdel, Krawl... A, no Ukrainiec. Pasut, a <laughs> szalony reporter. Powrót roku. Szalony, <laughs> szalony podcast. Lech. A Lech, ja uważam, że Lech totalny, totalny powrót zaliczył, no. Majsi, Wardęga, Quebo, Japczan.
Proszę.
Raper roku. Mata.
Rów Babicze, Oki, Problem, Samir, Szpaku. O. Odkrycie roku.
O nie.
IMG, Koziołek, Prezes z Lasu, Mario Spółka Zo, Giorgio, Nex, Rów Babicze? Good Boys, Cygus, Tazy. Jak Tazy to aktualnie już nie ma chyba żadnych shotów, nic się nie dzieje takiego z Tazem.
On nie streamuje chyba nawet już, nie?
Właśnie nie wiem, streamuje Tazy widzowie? Rock i Borys, podcast roku. Plotkary, Natarczywi, Szalony Tańcula, Żurnalista, Besties, Dwa Bieguny, Zgrzyt.
Besties?
Besties?
To są te trzy typiary?
Ta, to są te prostytutki.
<laughs> O pierdolę.
A, cofam, cofam, cofam! To nie są prostytutki.
Kto? A kto?
To inne były prostytutki.
Ile tych prostytutek jest w tym internecie?
No dużo. No nie. No poczekaj. Nie, to nie o nie mi chodziło.
No to cofamy w takim razie.
To są prostytutki, tak. Zgrzyt. Kurde, nie wiem. Szczerze to ja tego żurnalistę wolę oglądać. Jakoś te podcasty u tego żurnalisty są, uważam, że bardzo dobrze jakościowo zrobione. A ja wiem, że to jakiś oszust, kurwa, i tak dalej. I kryminalista, <laughs> skamer, złodziej, kurwa co, ale jeśli chodzi o podcasty, to uważam, że są bardzo dobrze zrobione i spoko jest. Komentary roku. Oho, ale to jest malutki ten. Dramcia? Co to jest dramcia? Baran Kiep. A, to jest ten sylwetki polskich gangsterów, tylko takie trochę z przekąsem, tak? Rewo, Konopski, Gimper, Zebo, Wardęga, Szklana. <laughs> Szklana wygrał komentary roku, nie? No to pozdro. Ekipa roku. Obstawiamy. Bungie. Obstawiam Bungie.
Jako że największe, tak?
Tak, że wygra.
Myślę, że te 73% to właśnie będzie Bungie.
Teens, Dress Code, Thunder, Gen Z. O, ekipa WK. I jest! Bungie! Piosenka roku. Banda, Banda.
Banda.
<laughs> No tak. Jelly Frucik. Co?
Puszczaj to.
One kochają mój humor, za to jestem wdzięczny. Urodziłem się, by dawać wam pełno energii pozytywnej. Nie lubię agresji. Dla tych, którzy odrzucili, jestem niedostępny.
Szczerze? Myślałem, że będzie gorzej. Jelly Frucik, Dycha Autostrada, Gęziara. Ty, ja uważam, że Gęziara, szczerze, na większe uznanie zasługuje Gęziara, szczerze. Dis na Sentino i Olejnika 2. Olbrzym idzie. A, że sama melodia. Buddha Pardon. NDA Semir.
Disna Nitro, Olejnik i Sentino. No to tak, no to tak. Kukold roku. <laughs> Lewus? A co tu robi Lewus w ogóle? Gonciarz, Seo, <laughs> Wojtek Gola, Kamera Boy, Lewandowski, Lizak, Zony i Gimper. A Rybson? Nie ma tu Rybsona nigdzie. Sigma roku. Szymol, AJ, Mergani, Patec, Łatwo Gang, Stanowski, Wardęga, Tazy, Paris Platynow, Tomasz Fornal.
Podczas mojego pobytu w Rzeszowie postanowiłem przetestować nowość w Rzeszowie, czyli Dara Grill.
Nie, no przecież wiem, że to nie on, przecież wiem.
Wybieram opcję Adana Kebab na
I szlauf roku. Czarna porzucek. <laughs> Tutaj będzie biała porzucek. Izak? Co tu robi Izak?
<laughs>
Vanessa Rojewska.
To jest ta, co jechała tym, nie?
A, ta rowerem jechała przy tym.
Rowerem. No.
Przy obozie. Kędzierska. Nikita. Mariana Schreiber. Zimne frytki. O.
<laughs>
Weroniczka 428? A, moderatorka Nitra. Fagata. Siostry Porzucek. A, czyli jedna dostała wyjątkowe uznanie. Czarna jest tak głupia, że osobną kategorię dostała. No nic. No to by były złote Sergiusze, nie? Kim one są? No to są takie Pokemony, no.
Karolina oraz Paulina Porzucek to 25-letnie bliźniaczki pochodzące z Kielc. Dziewczyna odrzuciła nagrodę pieniężną na rzecz bliższego spotkania z Józefem, o czym ten kilkukrotnie wspominał przy okazji wywiadów, niejednokrotnie drwiąc ze zwyciężyni odcinka.
Znalazłem miłość u was w programie na jedną noc, tak jak
Dziękuję Fatkot, dziękuję za 3 miesiące.
całego roku.
Skonsumowałeś?
No tak. No.
Okej.
Niemałe było ich zaskoczenie, kiedy doszło do wycieku prywatnej wiadomości głosowej nagranej przez dziewczyny do ich w cudzysłowie znajomego, w którym przyznały, iż obie miały naprzemienny kontakt seksualny z Wojtkiem tej samej nocy.
Ci wyszło w ogóle z tym Wojtkiem, bo tego
<laughs> Wojtek dwie ładował na ten trójkąt z siostrą. To trochę, trochę dziwne to się wydaje.
W wątku pojawił się jeszcze jeden mężczyzna,
O, ty, jest, łysy.
Popo, co ty tam robisz, kur...
<laughs> To nie jestem ja, kurwa.
były partner Karoliny, działający w internecie pod pseudonimem Czarna Owca, który również był jednym z potencjalnych.
O.
Popo.
Łysy w okularach <laughs> i gruby. Popo.
Mężczyzna zaakceptował syna i zamieszkał wspólnie z siostrami w wynajętym mieszkaniu na obrzeżach Warszawy, pomimo tego, iż nie był w związku z Karoliną.
Stary, by dziecko Wojtka Goli utrzymał. Co ty się wjebałeś teraz?
Weź, bo Wojtek prosił, żeby nie mówić.
Przechowywał.
Podczas gdy Owca zostawał z dziećmi, siostry miały możliwość budować sieć kontaktów potrzebnych im do rozwijania swoich karier, jednakże zamiast LinkedIna wybrały nieco inną, bardziej nietypową ścieżkę, czyli imprezy.
Owca? Wojtek Gola, owca? O co tu chodzi?
Jako zagorzałe fanki piosenkarza Skolima starały się nieustannie uczestniczyć w każdym wydarzeniu organizowanym przez króla Latino oraz poznać całą jego
Ja pierdolę.
Król Latino.
ekipę. W pewnym momencie sam Skolim zaczął mieć powoli dość bliźniaczek, ponieważ ich obecność na koncertach skutecznie podburzała jego wizerunek, zważywszy na fakt, iż już wtedy dziewczyny były bardzo często kojarzone z szeroko pojętą rozwiązłością.
Najgorsze, że ja często jestem w centrum tych sytuacji i trochę tak wiesz, Czasem mi głupio przed babcią.
Z czasem bliźniaczki same zaczęły ubiegać się
Nie no,
Ale dobry, ale ziomek z niego.
jak Skolim może mówić, że mu jest głupio przed babcią? Jak on nagrywa takie coś.
Lubię, jak się droczysz, myszko, lubię, jak dochodzisz. Uważaj, moja mała, żeby się nie zakochała.
Zapewniały wrażenia swoim widzom poprzez publiczne kłótnie w trakcie transmisji na żywo.
Ej, dobra. Słyszeliście aferę magicalową?
Nie.
Boże.
Co się stało?
Ale była jazda.
Pojawiły się również podejrzenia, jakoby sprawą influencerek zainteresowały się instytucje państwowe, które na bieżąco nadzorują warunki panujące w ich zaciszu domowym.
I była taka sytuacja, że to była bardzo poważna pani. Ja sobie myślę, nagle mnie wołają na dół, a ja pomalowane <laughs> usta na czarno miałam.
Usta na czarno.
Dobra. Jest jakiś ten? Jest cały Sylwester, tylko o kurwa, kiedy to będzie?
10, 5, 4, 3, 2!
Kino się zaczyna!
Co mi życzysz tak szczerze?
Okej, ja będę tłumaczył, bo ja kocham cię i chcę być z tobą w następnym roku.
Oho.
W następnym roku!
<laughs> W następnym roku.
Oj chuj.
To przecież ten rok cudownie.
Do kolejnego roku, jo?
Po prostu dobrze.
No dobra.
I każdy następny kochanie.
To samo.
I on tam mi, to samo.
To samo.
<laughs> To samo.
Nawzajem.
Wzajemnie.
A no.
Wzajemnie. Co więcej powiedzieć?
Wzajemnie. Co mam więcej powiedzieć?
Sam myślałem, że to będą lepsze życzenia, ale wzajemnie.
O, słyszysz to?
Oj chuj.
Wiesz co, myślałem, że to będą lepsze życzenia, ale będzie. Giga to by chciał chyba, żeby ona wyrecytowała mu wiersz, kurwa, jak on jest wspaniały. <laughs> Jakie życie uratował.
Kurwa, przemowę miał i ten.
No tak. No i lecimy, kurwa, z tematem. Patrzcie na jej wzrok już, nie? O!
Nie otwieraj tego! Ty kurwa mać!
<laughs>
Fajnie Natalka spędziła Sylwester, płacząc kurwa na balkonie! Moja przyszła żona i matka moich dzieci!
O kurwa, jeszcze on do niej sprutę walił, ty tego nie widziałem.
Poszedłem z pieskiem do łazienki i zamiast do mnie pójść, to poszedł na balkon i nara. Pierwszy Sylwester.
Tylko oglądam fajerwerki, nie można?
Jestem toksykiem, no zajebcie mnie jeszcze.
No jesteś!
Dobrze, no jestem!
Bo nie można fajerwerek oglądać!
Ci zrywamy, dobrze, dziękuję. Ale się nie mówi, że do przeszłego roku. To były raz wyjątkowe życzenia.
Nikt nie powiedział do przyszłego roku!
Dobrze, nie gadam z tobą już na razie.
Raz wyjątkowe życzenia, kurwa, dobra.
Powiedziała, że do tego roku, przyszłego roku.
On jest pierdolnięty.
Popłaczesz na mnie.
Nie, że chcę!
Ale ty zawsze myślisz...
Dobrze, do przyszłego roku damy radę sobie, umowa obowiązuje, czy coś może.
Ty jesteś chory!
Całe życie obiecałaś mi, całe życie! Całe życie mi obiecała!
Umowa obowiązuje? Ty, tego nie skumałem wcześniej.
Pewnie NDA też ma, nie może się za bardzo wypowiadać na ten temat.
No może.
Ty jesteś?
Głosik krzyczycie.
Ty jesteś chory, człowieku!
Szczęścia też ci życzę, do przyszłego roku. Umowa się kończy za rok, co oni piszą teraz?
Dobra, przyjmij. Aj.
Do przyszłego roku, bo umowa...
A to tylko minuta po północy, nie?
Ja byłem z pieskiem w łazience, a to otwierasz balkon, kurwa się bał!
To widzisz za rodzinę? Gdzie kurwa dałam... Co ty teraz próbujesz na mnie zwalić?
Nie.
Próbujesz siebie oczyścić, człowieku! Próbujesz siebie zrobić niewinnego!
Ja myślałem, że chcesz być ze mną całe życie i co?
Ja...
A bo życzenia były do przyszłego roku. W przyszłym roku, żeby było, a on by chciał na całe życie. No mogła ważyć słowa, tak?
Bo to była niepowtarzalna chwila, chciałem z tobą ją spędzić, a nie kurwa, że do przyszłego roku już było okej? Ludzie myślą, że jakaś umowa teraz.
Nie pasuje ci, to sobie spędź z kim chcesz!
Loading, loading.
Dobrze, ma rację, no i dobrze, że ma rację.
Loading. Magical, przypominam, że Magical jest opętany.
No i co mu tu ubierasz?
Oho.
Kurwa, do jutra.
Serio widzisz? Serio kurwa w osiedle? Zaćpanych no się uśmiechaj!
Obym cię rozjebała.
I ten uśmiech znam! I to jest ten uśmiech.
Obym cię rozjebała na jedynce.
<laughs> Wyszła.
Donate na podkrętkę, daruj ją sobie, <laughs> masz depresję, jesteś nieszczęśliwy, to widać, ona jest zakłamana. Ania, wydaje mi się, że Ania chce być nową aktorką po prostu u niego.
Tak, ja jestem najgorszy gówno kurwa, wiecie jak nasze życie wygląda. Kochani, Natalka jutro jedzie do domu.
Oho!
Prawie przyjechała sąsiada. Sąsiada, sąsiada, sąsiada. Ale dzisiaj nie. Nie wiem dlaczego.
Aha.
O taką dziewczynę walczyłem, żeby się kurwa kłócić! Po alkoholu! To chodź na argumenty na streama, pogadajmy o tym.
Moich stary, jedyną kobietę. I nie rzuciłam psem, odłożyłam go na podłogę.
Nie rzucaj psem.
Było widać, ona się męczy i ma w ludzi, streama tylko zasięgi. Nie chcę być wyrocznią, ale teraz będzie robiła z siebie ofiarę.
Ty!
Życie miał.
Ania!
Nie denerwuj się.
Ty jesteś kurwa normalna kobieto?
Oho!
Ludziom się tu rozpada coś, a ty tak komentujesz!
Co się rozpada? To ty to teraz nagle kurwa niszczysz.
O, a ten... <laughs> O kurwa.
Ja nie krzyczę, ja nie krzyczę, jestem opanowany. Moja pierwsza piosenka z Twitcha, jak miałem pierwsze kurwa streamy, wiesz? Czy jesteś ze mną, to znaczy, wiesz? Akurat się włączyło. Are you with me? No, rzucaj. Co ci to daje, że taka jesteś po alkoholu, co?
Zaraz będzie.
Co ci to kurwa to daje?
Gówno mi daje, ty teraz się popisujesz przed widzami choćby.
Nie, ja jestem sobą! Też kurwa, ty sobą nie potrafisz być!
Się popisujesz! Wiecznie się przed widzami popisujesz!
Nigdy w życiu!
Robisz siebie śmiesznego!
Zawsze jestem kurwa sobą! Zawsze byłem sobą!
Robisz się... Tak!
No.
Ty kim kurwa dla mnie jesteś?
Nikoli, jak zajebałeś konto, to kim byłeś, kurwa?
Zrobiłem jej konto, stworzyłem ją!
Świętego robiłeś zawsze!
Dawaj, dawaj!
Świętego!
Byłem gotowy na to!
Wygrałem świętego!
Dawaj!
Ona cię zdradza.
Przed widzami!
11.
Wyzywałem jej, że zatrzymałem w domu!
Ty jesteś zawsze, kurwa, święty!
Nie przekrzyczysz!
Ty jesteś święty!
Nie przekrzyczysz mnie! Nie przekrzyczysz mnie, dziewczyno!
Ty święty!
Idź się kurwa leczyć! Nie przekrzyczysz mnie!
Ty się...
Za dużo przeszedłem, żeby taka gówniara mi przekrzyczała! Rozumiesz to?
Ja jestem na to gówniaro!
Krzycz, kurwa! Dawaj! Rodzice to obejrzą! Siostra!
Nie oglądam!
Dawaj! Dawaj! Krzycz! No pokaż jest!
Jesteś chory psychicznie!
Nie jestem!
Jesteś chory psychicznie, człowieku!
Ty mnie kurwa niszczyłaś, znowu kolejna!
Ja cię niszczyłam?
Kontra, no!
Ja? Ty mnie niszczyłeś, człowieku! Pierwsza kontrola!
Pierwsza kontrola.
Ty kurwo nie umiesz nawet po kanapkach posprzątać swoich!
Wiesz, jak mi przykro, co ty mówisz?
Ferrari wpłacił 10 zł.
A mi?
Natalka, jak potrzebujesz pomocy, to się odezwie do Ferrariego.
To co na mnie drzesz?
Chciałem, żebyś się uruchomiła!
Myślisz, co ja jestem?
Pokazała!
Jakaś kurwa jebnięta na łeb!
Swoją osobowością swoją!
Myślisz, co ja jestem? Bezużyć maszyna! Co będzie jechała, kiedy Daniel powie: posprzątaj, zabierz zmywarkę i pozmywaj!
A co robisz teraz?
Ona jak mordę drze, to brzmi jak Marlenka od Rafatusa XD.
Bez kitu! Bez kitu! Trochę brzmi jak Marlenka.
Myślisz, co? Ty jebiesz papierek, nie chcesz!
Dobrze! Wypierdalaj to do Adama! Do Adama wypierdalaj! Nara! Kończymy!
On nie istnieje!
Piona! Istnieje! Dawaj mu z wypłaty pieniądze, kupuj mu prezenty! Włóż go, kurwa! Krowy, kurwa, dojcić! Idź do Adama, rucham cię w aucie, kurwa! Dlatego tym autem nienawidzę tym autem jeździć!
Czemu mnie ranisz? On nie istnieje!
Istnieje!
Nie istnieje, czemu mnie ranisz? Czemu mnie tak ranisz, jak on nie istnieje?
Daniel, który ci napierdalał! No, uderz mnie tylko, nie?
On nie istnieje!
Daniel, to cię bił, Adam!
A ty ciągle masz jedną rzecz w łebie! Ty ciągle masz Nikolę w głowie! Ciągle tylko Nikola i Nikita, Magika i Nikita!
Brawo, wow!
Nikita i Nikita i Nikita, kurwa!
<laughs> Brawo!
Nikita taka sraka owaka!
Ale pięknie się uruchomiłaś, Sylwester!
No, <laughs> proszę bardzo. Kurwa, Sylwestra, ty.
Nie, za rękę mi teraz jebiesz. Teraz już nie, nie. O.
O. Aj, chuj, to był koniec streama. Ale jeszcze na TikToku było.
Nie przekrzyczysz mnie, dziewczyno!
Ty święty!
Idź się kurwa leczyć! Nie przekrzyczysz mnie!
Ty się...
Za dużo przeszedłem, żeby taka gówniara mi przekrzyczała!
Ja i pomyśleć, że to wszystko przez jedne chujowe życzenia? Uwaga, to jest filmik z rana, to jest filmik z rana po aferze.
Kochani, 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 jest mi wstyd za wczorajsze zachowanie.
Mi również. Dobrze, że Sylwester jest raz do roku.
Przepraszam cię, Mycha.
Ja się przepraszam. Będzie dobrze.
Nie, to jest popierdolone, nie?
Kochani.
To jest popierdolone. Tam musi być jakaś umowa, kurwa. Nie wierzę w to, że tam jest, kurwa, wszystko git.
Ale Danielek z Gocha to żadnych testów genetycznych nie musza robić, ona do Jacy 1 do 1 gadała to samo. Do Drawska wylaj do swoich szmat, dawaj tylko mnie uderz, robienie z siebie ofiary.
To akurat ma Daniel po mamie. Uderz mnie tylko, a później tak. Ała! Ty, jest konfitura. Policyjny berek, bonus na 50 tysięcy subskrypcji. Ty, on specjal ma! Special filmik. O, z Ukraińcem chyba w roli głównej. Nie widziałem tego.
Serio? Patrz.
U, ty, co jest? Bomba! A, no tak, przez chwilę zapomniałem, że on blokuje chodniki.
Tak, idziemy, serio.
O!
Nie, no serio.
Serio? Patrz.
O,
Patrz serio. Patrz serio. Masz wsparcie? Kto wezwał chuj ty?
o kurwa, z łańcuchem!
Uderz tym gazem! Ja w pracy, mordo!
Czemu oni go nie skują, bo się boją?
Uciekł mordo! Gazem?
W Stanach by już leżał z trzema kulami w klatce.
Cygary! Było dziadka.
Ty, on wygląda, jakby w ogóle w kosza też grał.
Pałeczka? Chodź! Małe opierdolić!
Robi tutaj pod tym, kozłuje normalnie.
Halo, tu jestem! Tak, jest tutaj, wiesz.
Ty, bez kitu on dzwoni po wsparcie.
Koniec pracy!
Pogadali im.
Ale policja!
Patera?
Wsiadł do autobusu?
Да, автобус.
O Boże, co za głąby z tej policji.
<laughs> Do autobusu wsiadł?
Gratuluję. Gościu może robić co chce generalnie.
O, ty, on w sklepie, w warzywniaku.
Pani się lepiej odsunie.
Leżę!
O.
Masz?
A!
Leżę. Którą? Obie swoje. Lewą?
Którą?
Najpierw.
A ten rowerem za nimi. <laughs> Jak uciekłeś przed policją normalnie autobusem. Jeszcze do sklepu później se wszedł, kurwa. <laughs> Zonanizowałem się do hentai. Słuchamy, nie oceniamy. Nigdy w życiu nie wziąłem innego narkotyku niż marihuana. Słuchamy, nie oceniamy.
Walę mefedron aż miło. Słuchamy, nie oceniamy. Jak chodziłem do podstawówki i poszedłem kiedyś do kolegi, to kolega mi pokazał, jak ogląda film pornograficzny i jak wali konia trzema palcami. Do teraz pamiętam, jaki to był film. Słuchamy, nie oceniamy. Może niech mama jedną rundkę zagra? O, Natalia!
No to na przykład krzyczy na ciebie, że o, znowu oszczędź deskę, a w ogóle mi to nie przeszkadza, żeby wycierać te twoje szczochy.
No dobra, to nie oceniamy.
Nie oceniamy.
<laughs> Oceniamy, bo to chore? No dobra, ale nie uwierzę wam, że każdy, kto szcza na stojąco, to czasem mu się nie zawinie tak, że tak powiem, ta skóra i że nie poleci w inną stronę niż celujesz. No tak jest, no. Ja się dziwię, kiedy trafia. To naciągasz przed szczaniem? Dobra, słuchamy, nie oceniamy. Nie naciągam przed szczaniem. Jest Lombard już nowy?
Co tam?
No i git, jest lombardzisko, nie? Idealnie.
Witam.
O kurwa.
Dotarłem, papiery za rowerek są, paragonik.
O kurwa, to ten od rowera.
No ale po co ty mi to pokazujesz, te papiery?
Umowę ci pokazuję, bo jesteś zainteresowany, jak odbiorę go kupnem za cash, czy nie?
Ty, prawie 18 tysięcy.
Słuchaj, ja za niego naprawdę dałem wszystko i masz wszystko, co jest do niego. Łącznie kosztowało prawie 20 tysięcy
Ufolud zostawił Samsunga? A skąd wiadome?
Ja chcę go odebrać. Jak dasz mi dobrą cenę, to chcę go od razu sprzedać.
Trójkę?
Czwórkę. Chciałem 4,5. Muchawę za 5 dych bierzesz, Kubuś.
No ale to pod zastaw.
No pod zastaw, a ja na sprzedaż daję.
Czemu on nie sprzeda sam? No bo on potrzebuje na już.
Jest pięknie.
Przysięgam ci, że jak ja zobaczyłem komentarze, że rower jest jumany, dymany czy coś, to sobie myślę, dyma to była twoja mama, generalnie za 5 złotych na Lidlu w Drezdenku, nie? Tak sobie pomyślałem.
No ale ludzie w internecie są z***ani, to jest właśnie to.
Ale stonowałem.
<laughs> Ale wkurwiony. Jak rower dymany był na 100%. Jeszcze pobił właściciela, żeby mu papiery oddał.
No ale z tymi komentarzami, z tym internetem, to jest właśnie porąbane, nie?
Ci powiem, że
Że u nas na przykład, nieważne, patrz, ktoś przychodzi, nie? Normalny gościu i komentarze na przykład, że ćpun, że najebany, to jest hit, nie?
no
Co on gada, ten Kuba? Akurat w większości tu się zgodzę z tymi widzami, no. Ewentualnie chory umysłowo może też być, jak nie ćpun albo najebany. No ja uważam na przykład, że ten gościu jest ostro wystrzelony, nie?
Mówię ci, zróbmy 3,5, a on ci pójdzie na pewno za piątkę. Ale 3500 dostanę.
Czy piszemy 3200 pod zastaw?
To zrób 3300 pod zastaw i klasa.
Okej.
To nie, słuchaj.
3300 pod zastaw, że on chciał to sprzedać przed chwilą.
Zrób 3400 pod zastaw, nie?
3300 pod zastaw.
Okej.
Czyli 3300 zostawiamy.
Tak.
No i wszystko. I <laughs> zostaje znowu.
Słucham?
Dwa telefoniki wykupuję.
O.
No skąd mam mieć kasę, jak ja płacę opłaty, prądy, inne historie.
No.
Na alkohol nie idzie?
Nie.
Coś czuję delikatnie.
A nie, ja se tam piwko wypiję zawsze.
A.
Jedno piwko góra.
No, piwko jedno, dwa. Oddałem facetowi nerkę.
Co?
Nerkę oddałem.
Kiedy?
Byłem w szpitalu, w sumie okazało się, że jest zgodność, fajnie, elegancko. W sumie i oddałem mu nerkę całkowicie bezinteresownie, bezimiennie.
Fajnie, elegancko.
Kiedy?
No, 2 tygodnie temu.
2 tygodnie temu pan nerkę komuś oddał?
Ja.
Taką po prostu?
Tak. No nie mam, kurwa, puste miejsce. Ja jestem...
A to ta nerka się nadawała do czegoś?
Tak. Jestem w takim wieku.
No kurde, przecież nereczki są regularnie filtrowane przez dwa browarki dziennie, jeden. To żeby nerki oczyścić, bardzo dobre. To pan miał nereczki, voila!
To zapłacili pan za to?
No chcieli mi dać, ale nie wziąłem.
Aha. Okej.
Dałem normalnie w sumie i mówię, masz, jak ci ratuje życie, to masz. No ale na razie trzymajcie się, fajnie.
Zdrówka!
No i fajnie, dziękuję.
Nereczka pod zastaw, elegancko high i tyle. Dzięki widzowie za dzisiaj. Bawiłem się świetnie. Jutro będzie również stream też w podobnej godzinie, jak coś. 13, może coś takiego. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.